No i zaglądamy do ula, z którego dzisiaj wyroiły się pszczółki.
Tak, sprawdzamy miodnie sobie. O, zaczęły przynosić coś. Węzy odbudowały. Tu druga węza odbudowują. Co my tu mamy? Tu odbudowują troszkę miodu u góry. Tu widzę, że zasklepują z jednej strony. Wielokwiat. No ta rodzina już będzie osłabiona, nie? Ale tu też zalana ramka. Się ruszyły. Ostatnim razem było echo. Tu zalana ramka. Także się baliśmy, że nie będzie wielokwiatu, ale będzie. O kurczęta, tu jest zabita ramka. Znalazły coś. Ta następna nabita. Tą odbudowują i następna nabita.
Czyli coś będzie.
Czyli coś będzie. Zobaczmy, co tam. O kurde, już czuć ten ciężar, jak się ściąga. Co tam na dole ciekawego. Ale pszczoły dosyć jeszcze jest z tego, co widzę. Już widzę, jakie ramki są grube. Tu prawdopodobnie, to znaczy prawdopodobnie powinna być matka nieoznakowana. O, ramka zalana. Aha, drutów sobie nie powiesiłem. Ja myślę, że tą ramkę przerzucę do miodni, a z miodni taką nieodbudowaną się dorzuci. O, tu już zasklepione do połowy.
Ciężka 150. Teraz najlepsze będzie znaleźć matkę nieoznakowaną. Tu odbudowują. O, wszystko pozalewane. Spokojnie te trzy ramki by mogły iść do miodni i z miodni przenieść tutaj puste.
Już pokój masz.
Przepraszam, dziękuję. Pod po tyłku leci. Pełno miseczek. Tutaj łazi już. No sezon na miseczki to tam otwarty.
Już dawno.
Już dawno. No. O, jest matka. No, żona zauważyła.
Jest królowa.
Taka dosyć dorodna.
Nie wiem, czy ją uchwyciłam.
Nie mamy, żeby ją oznaczyć, ale jest i ona. Czyli ona już jest unasieniona prawdopodobnie. Bo ona jest za gruba.
A, nie widzisz, czy są jajeczka.
No nie widzę, szukam. Ona nie ma za bardzo gdzie jajczyć.
Jajczyć. No bo tu sam zaraz każda komórka jest zalana. Jak nie czerw, to jest zalana.
No są pomiędzy puste komórki, bo widocznie się powygryzały pszczoły.
O, tu też jest pełno pustych komórek po środku.
Znaczy ja nie wiem, jak wygląda ul po wyrojeniu się pszczół, ale mam wrażenie, że tych pszczół jest dużo.
No jest dużo. Także moim zdaniem, że tu chyba się wygryzły, coś czuję. Taki rozklepiony jest, o. Tu był matecznik. No. Moim zdaniem, że z tych pszczół coś, z tego miodu jeszcze coś będzie. One cały czas oblatują. Także muszę zamienić ramki z miodni. O, ale ciężka. O, ta jest po same brzegi zalana. I trochę pierzgi. Czyli kolejna matka nieoznakowana. To jest dosyć pierzgi. A tej pierwszej już nie wyciągam. Czyli tak, tu rozdzielimy, żeby mamy nie zgnieść. Małe przemeblowanie musimy zrobić.
Żeby wiatr nie zawiał i nie spadło.
No. Tu już wrzucimy świeżą węzę. Tą wyciągniemy. Ta jest na pewno świeżutka.
Świeżutki nakrop mam.
Świeżutki nakrop, bez dwóch zdań. Ona była w ogóle dana świeża w tym. Tylko szukam, czy tu matki nie zabieram. Myślę, że nie. To myślę, jeszcze jedną świeżą węzę im dam. Czyli tą bym jeszcze zabrał. A tą świeżą węzę damy na szybkie odbudowanie. O, a tu niech sobie dalej zasklepują, przynoszą. To jest prawie chociaż ona jest fajna, na następną weźmiemy. Bo ta jest cała zalana.
Nie no, jak żona zobaczyła matkę, to już naprawdę musi być tłusta.
<laughs> Dokładnie.
Z całym szacunkiem. Ale ja też mam zawsze z tym problem. Chociaż tą, co wyłożyłem, to spokojnie też by mogła pójść, nie?
Mhm.
To poszukamy zaraz jeszcze jakiejś.
A ta przedostatnia z przodu?
No właśnie. A się wkurzyły. Tą wrzucimy. Także jak myślicie? Silna rodzinka po rójce? Moim zdaniem, że silna.
Komentarze, wnioski?
Komentarze, wnioski?
Chcąc nie chcąc, będzie 13. ul.
No właśnie. <laughs> Nic macie ująć. Powiem szczerze, mam co dźwigać.
Obawialiśmy się, że wielokwiatu nie będzie, a tu dzisiaj taka niespodzianka.
Tak. Jednak pszczoły są inteligentne i sobie same znalazły. Ale jest co dźwigać.
Poradziły sobie same.
Już się jutro pojedziemy sobie na rzepak. Się boję, co tam będzie. Czasami, nie, myślę, że jutro nie będziemy wirować, ale za tydzień prawdopodobnie będzie już rzepakowy miód brany. Także no, ci co już przeszli rójki, niech ocenią, jaka sytuacja, czy faktycznie ta rodzina silna została jeszcze. Bo moim zdaniem ona jeszcze, będzie z nich pożytek jeszcze w tym sezonie. Także trzymajcie się, przyjemności, cześć.
Na razie, cześć.